Prosimy zespoły na linię. Po prawej stronie gwiazdy trener Franciszek Smuda i Cezary Kucharski będą wspomagać młodych, a młodzi będą wspomagać gwiazdy z jedynką Paweł Morawski, z dwójką Dawid Prosiński, z trójką Paweł Pachucki, premier Donald Tusk i trener reprezentacji Franciszek Smuda.
Ole, to my kibole, ole, to my kibole. Zamiast zająć się drogami, kopiesz piłkę z kolegami. Donald Matole, twój rząd obalą kibole. Donald Matole, twój rząd obalą kibole. Donald Matole, twój rząd obalą kibole. Cała Polska z was się śmieje, gdzie są drogi i koleje. Cała Polska z was się śmieje, gdzie są drogi i koleje. Ty zamknąłeś tam stadiony, będziesz z tego rozliczony. Są tu kibole, więc zamknij też Agrykole. Są tu kibole, więc zamknij też Agrykole. Legia Warszawa! Legia Warszawa! Legia Warszawa! Donald, czy już zapomniałeś, jak Bydgoszczy rozrabiałeś? Donald, czy już zapomniałeś, jak Bydgoszczy rozrabiałeś? Gdzie autostrady? Hej Donald, gdzie autostrady? Zamiast zająć się drogami, kopiesz piłkę z dzieciakami. Trzecie gola Matołowi, trzecie gola Matołowi. Piłeś, szwałeś, rozrabiałeś, dzisiaj o tym zapomniałeś. Już niedługo coś się zmieni, pogadamy na jesieni. Już niedługo coś się zmieni, pogadamy na jesieni. Ole, to my kibole, ole, to my kibole, ole, to my kibole. Twój rząd obalą kibole, Donald Matole, twój rząd obalą kibole. Donald Matole, twój rząd obalą kibole. W godzinach pracy nie grają w piłkę rodacy. W godzinach pracy nie grają w piłkę rodacy. W godzinach pracy nie grają w piłkę rodacy. W godzinach pracy nie grają w piłkę Chodźcie do nas bez matoła! Chodźcie do nas bez matoła! Chodźcie do nas bez matoła!
Dla mnie nadzieją piłki są też ci chłopcy nasi, którzy no, wydaje mi się, że z nich wyrośnie i, i taki kibice, jakim, o jakich marzymy, i tacy piłkarze, jakich marzymy. Trener Smuda bardzo zadowolony, ale mm, tutaj też chodzi o y, dla mnie osobiście bardzo ważną promocję. Po pierwsze, y, jest koniec roku szkolnego, to był pomysł i marzenie jednego z chłopaków, Maxa, i jak wiecie, napisał ten list i to marzenie się spełniło.